Siemaneczko, witam Was, jeżeli jesteście ciągle tutaj, bardzo się cieszę. Moi drodzy, będę teraz cisnął z tą dużą ścianą. I teraz sobie wcześniej e, za, kulisa, za kulisami rozkminiałem, jak rozłożyć tu płytki. Bo ogólnie rozkmina jest taka, że mam na tej ścianie takie dwieście czterdzieści sześć centymetrów. Nie, przepraszam, dwieście, trochę mniej. dwieście czterdzieści trzy centymetry na całej ścianie jest tutaj, nie? I teraz tak. Yy, mógłbym te płytki rozłożyć, czyli taką dać siedemdziesiąt sześć i miałbym tutaj fugę. Ona by się chowała za tym parawanem, więc no jest to fajna opcja, bo byłaby jedna fuga niewidoczna, powiedzmy, nie? Jakoś bym tam postarał się zrobić też ciągłość tych płytek i miałbym jedną fugę niewidoczną. No i wtedy później by szła sto dwadzieścia i taka czterdzieści sześć. No ale z tych dwóch części miałbym resztkę, ee, która nie za bardzo mi pasuje ani tutaj, ani tutaj, więc ee, postanowiłem zrobić to troszkę inaczej i wiecie co? Chcę zrobić to tak. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia i te trzy centymetry, co mi tu zostaje, to wezmę i wklejam tutaj karton gips i przyklejam płytkę na ten karton gips wklejony do, do komina. Ok, stracę tutaj te półtorej centymetra, ale tym karton gipsem i płytką uzyskam to, co mi brakuje i wtedy po prostu będę miał dwie całe płyteczki ładnie. E, fuga wtedy mi wychodzi, ona wychodzi tutaj, nie jest na środku e, tej instalacji, ale ja i tak sobie to wszystko tak przełożę, żeby tutaj kran był na równo z fugą i lustro i wszystko i to będzie bardzo estetycznie wyglądało. E, tym bardziej, że no, mi tego karton gipsu trochę zostało, widzicie, są takie resztki, więc ja sobie to wykorzystam, zamiast wynosić to do kontenera, kleję to na tą ścianę i wtedy uzyskam to, co potrzebuję, nie? Także ja dzisiaj polecę sobie z tą ścianą, ale jako pierwsze przykleję ten karton gips, żeby to już sobie chwytało. Tu jest wszystko ładnie zagruntowane. Chwycę sobie ten karton gips, zacznę kleić te płytki i jak mi się jeszcze uda, to pokażę Wam, jak będę ciął na cztery pięć sobie tutaj ten narożnik, czyli Wam pokażę cięcie na cztery pięć. No ja tutaj się będę starał robić kontynuację ty, tych płytek, nie? Żeby tutaj to sobie tak ten komin ładnie się zgrywał, więc to powinno dosyć ładnie wyglądać.
A tymczasem ja biorę się do roboty, bo strasznie wam dużo gadam. A, wanna już sobie tu fajnie trzyma. Jakby ktoś wątpił, czy to jest stabilne wszystko, no to patrzcie, na rancie siadam, nie? Na samym rancie, nogi do góry, nożyk spadł z kieszeni. To jest wszystko bardzo mocne, tym bardziej, że wiecie co? E, to jest wanna od Roki. E, te wanny, poczekajcie, schowam sobie ołówek. Te wanny od Roki są trochę grubsze. One nie są takie prześwitujące jak te, jak te wanny inne i to się wszystko fajnie trzyma, widzicie? Tu można szaleć. E, jest mocne, nie? Więc jak widać, ale to jeszcze też nie jest koniec, bo ja później, jak zostanie mi płytek troszkę, to ja sobie tu w środku wszystko jeszcze tymi płytkami od dołu poobklejam, żeby to było jeszcze bardziej, bardziej stabilne. A później jeszcze oczywiście przyjdzie też zabudowa, która też tą wannę wzmocni. Ale w związku z tym, że ja sobie tą ściankę tak zrobiłem, że mi to praktycznie wchodzi tutaj wszystko na styk, plus wszedł jeszcze mm, ten mamut, no to nie ma lipy, to jest mocne. No zresztą sami widzieliście, nie? No, moi drodzy, czas z płyteczkami. Już wam wszystko mówię. Zaczynam sobie od tej płytki tutaj. Widzicie, tu już mam to mniej więcej rozrysowane na ścianie. Zaraz sobie przykleję tą płytkę. Już sobie ją, już sobie ją przygotowałem, widzicie? O, jest. Ona mi wejdzie sobie tam pod wannę lekutko. Tutaj do góry. No tu niestety lekutko mi się uszczerbiła przy cięciu, ale zbytnio mi to nie szkodzi, bo tutaj nachodzi też na to rozetka biała, więc jest spoko. Nałożę tą płytkę, przykleję ją yy, i lecimy dalej z tematem, dobra? O, włożymy. Jeszcze coś Wam tak dopowiem, czego nie powiedziałem wcześniej, a to jest dosyć ważne ze względów estetycznych oczywiście.
Jak będziecie sobie wannę ustawiać, to ustawcie sobie ją tak, żeby wam się fuga fajnie zgrywała. Żebyście nie mieli docinki na tej płytce, ani na tej płytce, czyli żeby jakieś tu wam jakaś taka mała docinka nie wyszła. Oczywiście, jeżeli macie na to taką możliwość. W tym przypadku ja tak tutaj mam, więc teraz na to pójdzie mi cała duża płytka. Podeprę ją sobie klinami oczywiście od dołu i nie będę musiał wstawiać żadnej małej docinki. Zresztą zaraz zobaczycie. Ja Wam coś jeszcze tutaj dopowiem, moi drodzy, yy, odnośnie tych otworów, nie? Ja sobie znowu te otwory rozmierzę w taki sposób, otóż jak to pokazywałem na jednym z filmików. I gdzieś tam niektórzy ludzie pisali, że wow, u mnie majster to podszedł z płytką, przytrzymał płytkę, zrobił kreskę, przełożył, przytrzymał, zrobił kreskę. Tak. Jak najbardziej tak można zrobić i to też, jeżeli masz wprawę, to ci wyjdzie. Jak mam płytki takie trzydzieści na sześćdziesiąt albo sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, to też tak przeważnie robię. Ale jak mam duże płytki, albo jak chcę zrobić filmik instruktażowy, e, <laughs> no to robię to dla osób, które mogą różne płytki położyć, więc pokazuję to w taki sposób, na przykład jak ten tutaj. O, że ten otwór sobie po prostu rozrysuję na ścianie i przełożę go znowu na płytkę. E, moi drodzy, ja wiem, że niektórzy może jakieś małe płytki kładzą i, i w ogóle i mogą się dziwić, że ja to, to tak robię, ale wierzcie mi, że jak układam płytki wielkoformatowe, które mają dwa metry osiemdziesiąt centymetrów, to ja ich nigdy nie przymierzam. Nigdy ich nie przymierzam, bo nie będę łaził z tą płytką, przymierzał, sprawdzał, czy otwór jest ok, rozrysowywał sobie. No przecież to się w głowie nie mieści. Dlatego robię to w taki sposób, jak tutaj. I wychodzi wszystko picobello. Trwa to dłużej? Tak, ale z dużą płytką tego tak nie zrobicie. Teraz z tą sto dwudziestką też nie będę tutaj latał, męczył się, przykładał do ściany, odrysowywał sobie. No bo to jest za duża płytka, za ciężka. Więc to robię w taki sposób. Mówię o tym po prostu, bo wierzcie mi, zdarzają się osoby, które wyśmieją ciebie, bo ty pokazujesz coś, jak zrobić jakby dla całego ogółu osób. Nie? No to wyśmieją cię, zrobią z ciebie, że ty się nie znasz i w ogóle, no przykro mi niestety. Ech, ludzie mało inteligentni na tym świecie jeszcze istnieją, istnieć będą, no niestety, ale Żeby zrozumieli to, o, <laughs> dlaczego to robię w taki sposób, to wolę im to wyjaśnić. Z całym szacunkiem do was wszystkich, drodzy majstrzy, ja wiem, że wy wiecie, o co chodzi i to nie jest do was, to jest tylko dla tych osób, którzy pewnych rzeczy nie czają. Dobra, a ja teraz lecę z tematem. Przełożę sobie ten otwór na płytkę, yy, wywiercę, otwornice, które używam, wam też pokażę, jak już wam pokazuję tak wszystko. Jest otwornica od Rubi i tu jest jakaś otwornica. Kurczę, kupiłem ją w Bricomanie, ona kosztowała niedużo, bo chyba pięćdziesiąt złotych i powiem wam, że robi robotę. Robi robotę, to jakiś, nie no name, coś takiego, nawet nie pamiętam, jak się nazywało, nie? Ale wycina mi te otwory, no spokojnie, na tyle co tych otworów robię, daję radę. No i akurat to będzie pasować. To sobie przełożę na płytkę i zaraz będę leciał z tą płytką i do góry. No i patrzcie, mam te dwie płytki już położone i teraz powiecie: ale bubel, ale bubel, nie potrafisz kłaść płytek. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, to, że macie płytki sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, to nie znaczy, że one mają tysiąc dwieście milimetrów na sześćset milimetrów. Ja mam tutaj akurat no, dwa rodzaje płytek i wam coś pokażę. Oczywiście fachowcy też to już wiedzą, nie? Nie zgram się z nimi, no bo mam różnicę. O, tu będzie chyba lepiej widać. Na jednej płytce, skoro mamy różnicy takie trzy milimetry, no to na dwóch już jest sześć, na trzech już jest dziewięć, na czterech dwanaście milimetrów. I te fugi, no niestety, nie będą mi się zgrywać. Kiedyś tak się jeszcze bawiłem w to, że e, szukałem tej środkowej, żeby szła. Ale jak są takie dwa rodzaje płytek, że są białe i ciemne, no to już w to się nie bawię, po prostu idą inne fugi, ciemne i białe, więc to się tak różni. A z drugiej strony, no to już też kwestia jest taka, że po prostu trochę jest, powiedzmy, brak, no to jest brak wiedzy też inwestora, bo skąd on ma też to wiedzieć, nie? Widzi, widzi sto dwadzieścia na sześćdziesiąt i myśli, że jest sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, ale one się różnią, jeżeli są innej firmy. Jeżeli byście chcieli mieć totalnie, idealnie zgrane fugi, to weźcie sobie mm, dwie, dwa rodzaje płytek, powiedzmy ciemne i jasne, ale weźcie sobie je z tej samej firmy. Żeby to była ta sama seria, powiedzmy, tych płytek, ale dwa różne odcienie. Wtedy ok, One się będą e, zgadzać fugami. Natomiast w tym przypadku jak tutaj, one się nie będą zgadzać fugami. I tutaj nie ma co kombinować, bo nic nie, nie wykombinujecie, nie wyczarujecie, płytki nie rozciągniecie. Trzeba je zrobić tak jak są. No i nic, ja lecę sobie dalej z tematem. Do przodu. Wiecie co, coś wam powiem, bo akurat mi się przypomniało odnośnie elek. Jeżeli tak, jeżeli boicie się, że elka wam pójdzie, a muszą być koniecznie te elki, to sprzedam wam patent, na jakich ścianach elki nigdy nie pękają. I to z wielkoformatówek e, mam elki zrobione i to w kształcie e, naprawdę U. E, I to pokażę wam to zaraz, wkleję fotkę. Jest? Widzieliście? Dobra. Mam takie elki porobione i słuchajcie, one nie pękają nigdy, ale to nigdy na ścianach z karton gipsu. Jeżeli macie ścianę na stelażu i jest karton gipsu, to ona nie pęknie, bo te płyty na tych profilach sobie pracują i nie robią takiej siły na tą płytkę, więc ona nie pęknie. Ściana sobie zapracuje, płyta i stelaż sobie to wszystko jakby zniweluje, te wibracje nie przechodzą na płytkę i ona nie pęka, więc to jest taki jeden z moich patentów. Tylko nikomu nie mówcie, nikomu nie mówcie, proszę. <laughs> A inaczej, jak wam się przyda, to się bardzo cieszę. Dobra, lecę dalej e, z tą docinką i z kolejną częścią ściany. Zaczyna to już coraz ładniej wyglądać. I patrzcie, to co wam pokazywałem, nie? Patrzcie tutaj, e, jaki jest dystans. A zobaczcie tu u góry, jaki jest dystans. A już ten tam, nie? To się wszystko zwiększa, no bo jeżeli płytka jest mniejsza od drugiej, no to tak to już jest, nie? Dobra.
Ścianka jest już pyknięta. Zobaczcie, jak to wygląda. No jest dosyć ładnie. Od razu powkładałem sobie puszki też na klej. W ogóle tu miałem trochę przeboje z tym otworem, bo y, ta otwornica duża, którą mam do gniazdek, to gdzieś ją zostawiłem na jakiejś innej budowie. No i robiłem mniejszymi otwornicami ten otwór i wyszło mi takie jakby jabłko, ale <laughs> nie jest źle. No i tutaj tak samo, przez to wyciąłem prostokąt niż dwa okrągłe, bo po prostu nie mam tej otwornicy tutaj, a robota musi iść do przodu. No, na kolejnym filmiku zrobię mm, tutaj te cięcia, więc Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. I teraz tak, dobrze mieć kliniki takie malutkie przy sobie, bo płytki różnią się formatem. One mają takie malutkie różnice, tam milimetr, pół milimetra i takimi małymi klinikami to sobie to wszystko wyregulujecie. Bo jak będziecie jechać cały czas na po, powiedzmy tych klipsach, no to jeżeli jest na jakimś jednym jakaś mała różnica, no to ona Wam się gdzieś będzie przekładać na kolejne płytki, a tak to lepiej od razu ją sobie wyregulować. Później no na fudze już tego widać nie będzie, a kolejne płytki będą Wam dobrze wychodzić. No i tak to już powoli zaczyna wyglądać jak łazienka. W tym filmie to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że jesteście zadowoleni. Bardzo się cieszę, że ze mną tu jesteście. A tymczasem do następnego.